Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku. Przed chwilką kręciłam dla Was bardzo ciekawy filmik z taką makijażową magią, czyli z testem tej pomadki. Nie bez powodu jestem w białym golfie. To wszystko było naprawdę magicznie, ale jeżeli nie widzieliście tego filmiku, koniecznie zobaczcie, wtedy wszystko Wam się wyjaśni. I korzystając z okazji, że jestem już, wiecie, pomalowana, mam światła ustawione i tak dalej, stwierdziłam, że nagram dla Was jeszcze jedną recenzję i będzie to recenzja gąbeczek, ponieważ testowałam te najbardziej popularne ostatnio, które są najczęściej porównywane do siebie. Testowałam je bardzo, bardzo solidnie i chciałam Wam nagrać takie podsumowanie po dłuższym czasie użytkowania. Wszystkie takie za i przeciw, aby Wam ułatwić podjęcie decyzji. Ja jestem tutaj w tym temacie całkowicie taka neutralna, więc myślę, że to będzie ciekawy dla Was filmik. A będą to gąbeczki Blend It oraz Beauty Blender, czyli najczęściej kupowane zdecydowanie gąbeczki w ostatnim czasie. Gąbeczka Beauty Blender była przeze mnie testowana przez pół roku czy 7 miesięcy. Ogólnie producent uważa, że powinno się używać tak do 6 miesięcy i wymienić na nową. Moja była testowana bardzo, bardzo obficie, do cięższych podkładów, do lżejszych podkładów. Jeździła ze mną na jakieś wyjazdy, ale używałam jej tylko i wyłącznie dla siebie. Ja nie używam gąbeczek do malowania kogoś, chyba że jest to produkt jednorazowy albo taką gąbeczkę później ode mnie ta osoba otrzymuje. To taki dodatek ode mnie. Natomiast postanowiłam przetestować bardzo, bardzo konkretnie te gąbeczki i je porównać, ponieważ ostatnio weszłam w posiadanie gąbeczek Blend It. Spodobały mi się bardzo, ale po pewnym czasie coś się zaczęło z nimi dziać, więc postanowiłam je skonfrontować ze sobą i zobaczyć, która po prostu jest lepsza i którą bardziej się opłaca kupić. Więc zacznijmy od Beauty Blendera. Beauty Blender to gąbeczka już ma sporo lat, sporo lat jest na rynku i jest bardzo, bardzo popularną gąbeczką, chyba jedną z najbardziej popularnych. Jest też gąbeczką najdroższą. W chwili obecnej można już ją kupić w dobrej cenie, 50-60 zł, natomiast wcześniej kosztowała tak do 100 zł, więc tania ta gąbeczka nie była. Kiedy przyszła do mnie pierwszy raz, w dotyku przypominała mi taką piankę do wypełniania, wiecie, pod tapicerkę, tak, czyli coś do wykonywania mebli. Bardzo mi przypominała i przypomina nadal ta struktura, ten materiał tej gąbeczki. Zobaczcie, jak wygląda w chwili obecnej. Ja może tutaj przyciemnię, czekajcie. Przyciemnię, przyciemnię, przyciemnię. O. Zobaczcie, jak ona teraz wygląda.
Jest pełna dziurek, naprawdę jest w kiepskim stanie. Używam oczywiście tej górnej części, tutaj jest jeszcze ok. Ona jest wymyta w tej chwili. Czekajcie, znowu wrócę do swojej jasności. O. Ta gąbeczka ma swoje plusy. Plusem jest zdecydowanie jej jakość i wytrzymałość, bo tak jak już mówiłam, testowałam ją bardzo, bardzo długo do też ciężkich podkładów, więc jej stan jest zrozumiały. Zdecydowanie powinna tak wyglądać po takim czasie użytkowania. Tutaj widzicie końcówka, tu była używana mniej i jest w dużo lepszym stanie. Teraz się już sypie, jest kompletnie do wyrzucenia, zaraz ją w ogóle przetnę, zobaczę. Coś tak czuję, że w środku jest naprawdę czysta, bo starałam się naprawdę mocno o nią dbać. Największy minus przy tej gąbeczce to był taki, że strasznie mnie denerwowała przy myciu. Ciężko ją było wymyć, naprawdę, żeby ją doprowadzić do w miarę takiego, wiecie, różowego koloru, żeby nie było żadnych przebarwień, naprawdę trzeba się było natrudzić. Tak samo z dezynfekowaniem, żeby naprawdę tego barwnika się pozbyć i żeby ta gąbeczka cały czas wyglądała dobrze, więc to jest jej duży minus. No i cena zdecydowanie jest minusem, chociaż jeżeli ktoś używa bardzo długo tej gąbeczki, to ta cena to nie jest taki duży problem, wtedy to wychodzi dużo taniej, bo ona się długo po prostu trzyma. Chyba tyle, jeżeli chodzi o tą gąbeczkę. Przetniemy sobie ją, ok? Zawsze chciałam to zrobić, nigdy tego nie robiłam. Przecinamy w połowie. Jest idealnie różowa. Chociaż wiecie, no bakterii nie widać akurat, ale gąbeczka jest w dobrym stanie i zobaczcie, jaki kolor ona miała na początku, czyli taki, a jaki jest po użytkowaniu, po kilku miesiącach użytkowania. No, pozbyłam się tego barwnika zdecydowanie, ale to też wiecie, środki do dezynfekcji też robią swoje. Natomiast jeżeli chodzi o drugą gąbeczkę Blend It, ja ją mocno zachwalałam w ostatnich ulubieńcach, bo zdecydowanie jak dla mnie sam materiał i to, jak szybko ją się myje, jak można ją łatwo wymyć i pozbyć się koloru podkładu, to zdecydowanie jest większy plus. I dalej jestem za tymi gąbeczkami, tyle że cenowo już nie wychodzi to aż tak dobrze, bo ta gąbeczka jest dużo tańsza od Beauty Blendera, to fakt. Ale zobaczcie, co się stało tej gąbeczce po jakimś miesiącu użytkowania. Tej gąbeczki używałam do nakładania podkładów takich ciężkich, bo też testowałam na swojej skórze bardzo długo Double Wear od Estée Lauder. Nakładałam też Revlon Color Stay, czyli te podkłady, po które najczęściej korzystacie, jeżeli chodzi o makijaż taki, wiecie, konkretniejszy, pełny i mocniejsze krycie.
I ta gąbeczka po miesiącu, ona zaczęła się sypać. Czekajcie, ostrość, zobaczcie. Ona się zaczęła po prostu sypać. Widzicie to? Tutaj stała się twarda i zaczęła się kruszyć. Natomiast w tym miejscu ona jest nadal miękka. Ona teraz nie jest aż taka, wiecie, mokra praktycznie w ogóle, bo myłam ją rano, więc jest jeszcze, ma taką większą objętość, ale jest już prawie że sucha. Ale tak jak mówiłam, te miejsce, które było najczęściej myte, najczęściej użytkowane, jest, jak widzicie, wymyte, nie ma tutaj tych ciężkich podkładów przy tak jasnej gąbeczce, natomiast ona się sypie, po prostu się kruszy. No nie jest to najlepsze rozwiązanie, dlatego następna gąbeczka poszła w ruch, inny odcień. Nie wydaje mi się, żeby one się jakoś znacząco różniły od siebie. Po prostu kolorem, tak mi się wydaje. Ta gąbeczka natomiast była używana przez ponad 2 tygodnie, tak mi się wydaje, ale do bardzo delikatnych podkładów, takie jak kremy BB, czy takie delikatne, nawilżające na co dzień podkłady, których używam teraz. Skończyłam już z testowaniem Double Weara. Niedługo powinno się coś pojawić na temat tego właśnie podkładu, bo bardzo, bardzo konkretnie go testowałam. Naprawdę chciałam wycisnąć z niego wszystko i Wam dokładnie to przedstawić. I wracając do tej gąbeczki, jak widzicie, z nią nie dzieje się nic, bo używane były podkłady dużo delikatniejsze i ona tutaj nie jest w żaden sposób twarda, ona się nie kruszy, chociaż myślę, że po jakimś, może znowu po jakichś 2 tygodniach coś tutaj zaczęłoby się dziać, ale póki co ten materiał jest bardzo, bardzo przyjemny. Więc podsumowując, jeżeli używacie bardzo ciężkich podkładów, takich jak Double Wear czy Revlon Color Stay, to ta gąbeczka zacznie Wam się sypać po jakimś czasie, jeżeli od razu będziecie ją myć, oczywiście pielęgnować odpowiednio, zacznie tutaj twardnieć i się sypać. Przy podkładach takich bardziej delikatnych gąbeczka wytrzymuje zdecydowanie dłużej. Jeżeli będzie świetna promocja, bo na przykład za dwie gąbeczki płacicie 40 parę złotych, co wychodzi powiedzmy 20 za jedną gąbeczkę. Ile tych gąbeczek musicie sobie kupić na przykład pół roku w porównaniu z Beauty Blenderem? Jeżeli chcecie korzystać dłużej mimo wszystko z Beauty Blendera, z gąbeczki, no to wtedy Beauty Blender może Wam bardziej się przypodobać, bo on po prostu dłużej wytrzyma, zresztą jak widać. Tu można sobie odciąć tą jedną część i z tej też korzystać, bo ona tu jest jeszcze w całkiem niezłym stanie. To już niestety, bo ona też tutaj się kruszy. Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie to?
O, cała się kruszy, tutaj już mam bałagan. Czekajcie, znowu muszę sobie rozjaśnić. Nie ogarniam jeszcze tego aparatu do końca, ale mam nadzieję, że jakość jest już o wiele, wiele lepsza. Dobra, gadam już 10 minut o gąbeczkach. Podsumowując, jeżeli ja bym miała wybierać coś dla siebie, no to ja zawsze zdecyduję się na gąbeczki, których używam krócej i kupuję nową, które są tańsze. A o wiele lepiej mi się pracuje na tych blend it, one są po prostu takie bardziej miękkie i sam materiał jest inny. Tak jak mówię, tu cały czas jest taka szorstkość takiego, wiecie, takiej pianki wypełnienia do sofy, a tutaj jest po prostu naprawdę mięciutka gąbeczka, bardzo przyjemna w używaniu, więc mi pracuje się lepiej na tych zdecydowanie, na tym też mi się dobrze pracowało, ale nie lubię używać tak długo gąbeczek. Wolę po prostu szybciej je zmieniać, żeby to było bardziej higieniczne. No i cenowo wychodzi to podobnie. Mam nadzieję, że ta moja recenzja, te porównanie Wam się przydało do czegoś, że zobaczyliście, co się dzieje z tymi gąbeczkami. Trochę mnie to rozczarowało, wręcz bardzo mnie to rozczarowało, że ona robi się taka twarda i się sypie, ale jak widzicie, chodzi tutaj też często o podkład, bo tutaj mi się to nie działo przy delikatnych beauty kremach BB i delikatnych podkładach, natomiast przy tych mocnych, mocniej kryjących, zastygających, wodoodpornych niestety gąbeczka się zniszczyła. I tyle. Rozgadałam się, ale chciałam naprawdę wyczerpać temat. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie wy macie odczucia, czy mieliście gąbeczki Blend It i Beauty Blendera, jakie wasze jest porównanie, na co jednak stawiacie przy doborze takich akcesoriów do makijażu, do wykonywania makijażu, więc czekam na wasze opinie. Dziękuję Wam bardzo za filmik, dziękuję za oglądanie i do następnego. Do zobaczenia, pa pa!